T V Podkarpacie kropka P L.
Gmina Zagórz planuje rozbudowę wysypiska śmieci zlokalizowanego w Średniem Wielkiem. Co o tych zamierzeniach wiedzą mieszkańcy miasta i gminy? Jakie mają zdanie na ten temat? Zapraszamy do wysłuchania sondy.
Żadne informacje z urzędu nie trafiają. To są w zasadzie plotki i wiemy tylko, że podobno radni jednomyślnie zdecydowali za rozbudową wysypiska, a wysypisko jest po prostu, ma, ma być podobno dla czterdziestu dwóch gmin. To to jest porażające. To będzie w zasadzie Czaszyn, Brzozowiec z jednym śmietniskiem i nic więcej. No może być śmietnisko, bo jest dla dwóch, trzech gmin, ale nie dla czterdziestu dwóch, bo to jest co, pół województwa?
Mamy żal, bo ja w zasadzie się dowiedziałem na temat tego wysypiska w ogóle, czy, czytając na, na E Sanok. Dowiedziałem się, że coś takiego w ogóle ma być po prostu robione. I w zasadzie nikt się nie, nie przyznaje do tego, kto tą decyzję w jakiś sposób podjął. Taką czy po prostu inną i w ogóle po prostu. A oprócz tego wydaje mi się, że to, to jest tam na górze, bo wiem, gdzie to wysypisko po prostu jest, to większość, nie, nie wiem jak to będzie w ogóle zabezpieczone podłoże tego wszystkiego, ale przecież ta kalniczka, to uważam, że to będzie ściekowisko tego wszystkiego, co się dzieje, będzie działo na, na górze za lasem.
Mieszkańcy myśleli po prostu, że to nasze wysypisko będzie zamknięte, że, że to już po prostu gmina jakoś dąży do tego, żeby to już nie działało.
Na temat kompostowni to wydaje mi się, że to jakiś średni niewypał, dlatego że tutaj ludzie jakiekolwiek rzeczy, które w kompostowni by były, że tak powiem, utylizowane, to zagospodarowują we własnym zakresie, bo konkretnie chodzi o jakieś trawy koszone w, w obiektach domowych, czy, czy tam na swoich jakichś ogrodach.
Chyba raczej powinno być zamknięte. Uważam, że tutaj na naszym terenie w Bieszczadach to raczej chyba nie za bardzo. Zwłaszcza, że no mamy dosyć rozwojowy, rozwojową gminę, ale nie akurat chyba pod względem wysypiska śmieci. Raczej to chyba by było takie dla turystów odtrącające, niżeli przyciągające, no bo wysypisko śmieci gdzieś tutaj akurat na terenie to nie.
Wysypisko jak wysypisko, chociaż w dzisiejszych warunkach starają się jak najlepiej, ale no, ale to jest wysypisko.
Za poprzedniego burmistrza, proszę pana, wyrażaliśmy zgodę, że, że śmietnisko zostanie, że zrobią wszystko, będziemy wywozić sobie, proszę pana, śmieci za darmo, tak? Bo jest na naszym terenie. Okazało się teraz co? Ani nie mamy śmietniska, nie mamy nic. Czy śmietnisko jest?
Śmietnisko jest, proszę pana, tylko z tym, że, że, że my, my śmieci nie możemy na niego wozić.
Ten szlam z, z tych wszystkich zakładów tu z Sanoka, z okolicznych, z Krosna jest odwożony do, przekazywany do Trepczy, do, do oczyszczalni. Natomiast ten szlam będzie jeszcze tutaj przewożony samochodami ciężarowymi po naszych drogach, gdzie będzie nie wiadomo, czy te samochody będą szczelne, czy to będzie kapało z tego.
Nasza gmina no nie należy do zbyt dużej, a, a, a jeszcze y, dodatkowo y, śmieciami ją tutaj zasypać, no to no nie, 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 nie za bardzo, nie za bardzo, nie będzie to chyba za bardzo przyciągające.
Przeciw, proszę pana, no jakby ma być zlew szlamów, to wie pan, to jest już jest poważna sprawa. Śmietnisko to jeszcze było w miarę suche jeszcze, nie? No szlam to szlam, wiadomo co to jest, nie? No raczej chyba nie, no. Moim zdaniem raczej nie.
Ja myślę, że wysypisko u nas w gminie to, co jest, jest wystarczające i absolutnie niepotrzebne jest więcej, bo to jest tylko skażenie środowiska. Bardzo niezdrowe, także absolutnie jestem przeciw.
Myślę, że nie, no bo jest, jest tutaj ten obszar Natura dwa tysiące, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, że no, rozbudowa, no to jest wiadomo ochrona środowiska i te inne rzeczy z tym związane, a więc, a więc jakieś tam uciążliwości dla mieszkańców z tytułu chociażby zapachów, czy, czy, czy rozno... Pamiętamy, jak wyglądał Sanok, kiedy wysypisko było na Stróżach, tam przed Stróżami, nie? W tamtej okolicy to, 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 to wiatr roznosił te woreczki, nie woreczki, papiery.
Oczywiście jestem przeciwna temu. Wydaje mi się, że jest tyle miejsc w naszym województwie, co może zostać tu umieszczone i zrobione, niż tu akuratnie na Brzozowcu, gdzie już w tej chwili widać, jak to wygląda, jak to funkcjonuje. Wystarczy przejść przez to dawne nasze pole namiotowe, które tam było. Jest jedna folia, fruwanie, drzewa oblepione, a to, co mają na taką skalę zrobić, to już sobie w ogóle nie wyobrażam.
Tutaj jest naprawdę powietrze czyste i środowisko jest troszeczkę zadbane. No, to lepiej by było, jeżeli by nie zanieczyszczać go.
Z tego co wiem, to ma być kompostownik tylko dla tych trzech, e, czy tam czterech, no tych, tych, tych e, powiatów, prawda? Nie, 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 nie tak jak żeście publikowali tam z całego tego okręgu, to tam byście mówili. No a <laughs> ile tam w tym prawdy, no to no nikt nie wie, prawda, tak naprawdę.
W tej chwili mamy chodniki, jest teren ładny, droga zrobiona, zadbane. Jak zaczną jeździć te wszystkie ciężarówki, to wszystko się zacznie dziać, to zmieni kolej rzeczy.
Ja osobiście się nie boję, no a tam no jest pewna grupa ludzi to u nas, która cały czas, cały czas e, w tym temacie działa, żeby to zablokować, no ale no nie wiem, no. Ja osobiście tam nie czuję się jakiś tam zagrożony, że to będzie śmierdziało, czy... A, było śmietnisko tyle lat i nic tam nie było żadnych problemów.
Ta kompostownia wy, wydziela odór. To ma być w pro, może być w promieniu pięciu do dziesięciu kilometrów taki odór. To jest, my jesteśmy w dolinie, to wszystko pójdzie i na Czaszyn, i na Średnie, a Średnie to w ogóle nie, nie wyobrażam sobie, przecież tam jest zlewisko wód, to, to wszystko będzie zatrute.
A przez Czaszyn będzie ciężarówka za ciężarówką woziła odpady. To nie wiadomo, czy będzie w ogóle można drogą przejść.
Przeciwna jestem temu. No, dziwne by było, gdyby wszystkie gminy tutaj nam śmieci zwoziły.
Będziemy wąchać śmieci z wszystkich stron, z południa, z północy, z zachodu i tak dalej. Wiatry są zachodnie, tam jest śmietnisko. No i jazda drogą. Będziemy wszyscy wąchać to wszystko. Tam się to roznosi. Sekretarz gminy na zebraniu mówił, że będzie to zamknięte i tak dalej, to co jest. No a tu jakieś budowy, przewożenie jeszcze odpadów z spalarni gdzieś do spalarni. No to to jest, nie wiem jaka ekonomia tego, co gmina z tego uzyska, a za śmieci nam tu w ogóle. To jest na górze. Cieki wodne idą, wszystko w dół, Osławę, później do Sanu i tak dalej.
Myślę, że to jest sprawa, którą trzeba dość mocno przemyśleć i skonsultować przede wszystkim z mieszkańcami w jak największym stopniu.
Mnie tam w sumie by to nie przeszkadzało, no bo wiadomo, no jakby były jakaś spalarnia przykładowo, czy jakaś utylizacja tych, yy, tych śmieci, żeby ludzie nie odczuwali, no to by było to praktyczne by to było, wiadomo, nie? Lepiej niech to spalić, jak ludzie mają wyrzucać, po, płacą za śmieci i tak się znajdują śmieci w rowach po, śmie- po tych, po tych polasach. Troszkę nie, nieładnie.
Z tymi śmieciami to też jest, no muszą gdzieś być, nie? Tak samo z domów, bo ja mam swój dom i też te popioły gdzieś trzeba wysypywać. No gdzie? Nie można też tak byle gdzie to wysypać i zaśmiecać.
Wysypisko na pewno jest potrzebne, a nie wiedziałabym o tym, gdyby nie media, że ono tam jest i szkodzi. Tam chyba ludziom też chyba tak bardzo nie przeszkadza, że ono istnieje w ogóle, tylko jak się o tym dużo mówi, że szkodzi, to szkodzi. Na pewno to jest budowane tak, że jest zabezpieczone nie bezpośrednio, jak ludzie wyrzucają, prawda, śmieci.
Zamknąć. Na pewno zdecydowanie.
Miało być takie wysypisko, że to miało być ekologiczne, miało być wszystko zabezpieczone, wszystko miało być. No co się stało teraz z tym? No ja tu czegoś nie rozumiem. Skoro miało być zabezpieczone wszystko, ja pan, że zabezpieczenie, że miało być, o, o, no tam wywożą to wszystko, nie to wywożą do tego, ale to miało być wszystko zabezpieczone. No okazuje się, że nie ma nic.
Korzystam z tego jak wszyscy mieszkańcy, ale nie orientuję się, jakie są perspektywy tego. Tego, co słyszałem, no to gospodarka tymi odpadami jest konkretna, no ustawiona, czyli sortownia w Łuszczykach, składowisko u nas, resztę do przetwórstwa do Jasła, ale Jakie perspektywy, to naprawdę nie wiem.
Z całych Bieszczad wszystko by było w jednym miejscu tutaj. No nie dziwię się z jednej strony, że się sprzeciwiają, ale jakby to było w miarę jakoś tak bezpiecznie dla ludzi i w jakimś takim miejscu, nie blisko miasta, gdzieś, bo są tereny takie, że można gdzie to zlokalizować. To podejrzewam, że no na pewno by się zgodzili.
Jeżeli by to bardzo przeszkadzało i szkodziło dla mieszkańców, to jak najbardziej, bo wiadomo, zdrowie jest ważniejsze jak, jak wysypiska.
Jeżeli jest odpowiednie miejsce i będzie to pod konkretnym nadzorem i gdzieś w takim miejscu, że mieszkańcom nie będzie, po prostu nie będzie to kolidowało, to no gdzieś to trzeba składować, prawda?
Raczej byłabym przeciwna, przyznam się szczerze.
Dlaczego?
Dlaczego? No nie, nie jest, nie oglądam tych terenów, bo jestem na przykład stąd, ale nie oglądam tych terenów. Nie wiem, jak jest tam rzeka odchodzi, czy czasem jakieś ścieki nie byłyby do rzeki.
Wysypisko jest potrzebne, tylko czy nie stanowi jakiegoś tam utrudnienia dla mieszkańców?
Byłabym przeciwko, tak prawdę mówiąc, bo nie sądzę, żeby to było najlepsze dla naszej okolicy, dla naszego otoczenia. Niestety opary, gazy też z takiego wysypiska się unoszą, co zatruwa niestety naszą okolicę. Także ja, ja jestem przeciwna w każdym razie.
Jestem zdecydowanie przeciw budowie, rozbudowie wysypiska. Dlaczego? Dlatego, że nikt z okolicznych mieszkańców nic nie wiedział. Radni i Rada, Rada Gminy podjęła decyzję poza plecami mieszkańców. Na to się nie możemy zgodzić i się nie zgodzimy.
Takie nierealne, żeby tutaj coś rozbudowywać. W ogóle z tym się nie zgadzamy się i proszę pana, i tyle.
Myślę, że nasza wieś mogłaby być jakąś taką atrakcją turystyczną, że moglibyśmy na przykład zainwestować w jakąś agroturystykę, w rozwój tutaj. Jeżeli będziemy mieć kompostownię, myślę, że tutaj nikt nie przyjedzie w nasze strony, że każdy słysząc nawet o tym, że, że chcemy, że, że jest tutaj ta agroturystyka w pobliżu, jest kompostownia, nikt tutaj nie przyjedzie, wybierze jakieś inne, atrakcyjniejsze miejsce.
Na terenie Podkarpacia tu jest bardzo dużo tych oczyszczalni ścieków chemicznych. No i te wszystkie, ta chemia, ten szlam od tych odstojników będzie przywożony tutaj do nas na to śmietnisko.
Wszystkimi siłami będziemy dążyć do tego, żeby to zostało zablokowane. Nieważne, co chcą, co chce Zagórz, gmina Zagórz, ważne, co chcą mieszkańcy.
Szansa zawsze jest, tylko po prostu trzeba jakieś walczyć o to, żeby to się odwróciło w innym, innym kierunku. I słuchać po prostu to, co mówią na ten temat społeczeństwo. Nie tylko się kierować tym, że, że burmistrz będzie miał jakieś tam, nie wiem, profity z tego, dochody czy, czy jakieś inne historie, tylko po prostu słuchać troszeczkę po prostu społeczeństwa. No. Na tym rzecz mi się wydaje polega, że burmistrz nie jest tylko dla siebie, tylko jest dla społeczeństwa.
T V Podkarpacie kropka P L.